Hej, Karl. Cześć, Walter.
Aha.
Pędzelek łaskocze, co? <gasps> To Krokomil. Przyjechał znowu napsocić.
Oh.
Zobaczcie, ukradł zieloną farbę. A teraz z nią ucieka. Karl, szybko łap go!
Ha. Huh? Hmm. Hmm. Ha.
Okej, Karl, czas na transformację.
Uh-huh.
Zobacz, tutaj jest. Tylko że mamy tu wielki korek. Nigdy go nie złapiemy.
Huh? Oh. Oh.
Superciężarówką musisz coś wymyśleć, bo on ucieknie.
Hmm.
Chyba masz już jakiś pomysł.
Uh-huh.
Radiowóz policyjny?
Mm-hmm. Uh-huh.
Ach, widzę. Po włączeniu syreny wszyscy się rozjeżdżają na bok.
Mm-hmm.
Okej, pora zatrzymać tego łobuza. Jadąc na tym rondzie nigdy się nie dogonicie. Już wiem, użyj swojego gadżetu. Magnes to świetny pomysł. Te wiaderko z farbą jest zrobione z metalu, więc możesz je przyciągnąć.
Tak, to działa! Haha, odzyskaliśmy go!
Hmm? Oh.
Dobra robota, superciężarówko. Teraz Tim może kontynuować malowanie. Haha, superciężarówko, wciąż masz na sobie tą plamę.
Oh.
Dzisiaj jest Monster Truck Show Miasta Samochodów. O nie, Marley jest chory i nie będzie w stanie wystąpić.
Hmm?
Nie martw się, Marley. Tom ma robota, który cię zastąpi. Robot wykonuje swój pierwszy wyczyn. Auć! Robot wymknął się spod kontroli. Tom potrzebuje twojej pomocy, superciężarówko. Uważaj na Waltera. Robot Monster Truck wymknął się spod kontroli. O nie, robot wykonuje akrobację na ulicy. Walter jest w niebezpieczeństwie, superciężarówko. Czas na transformację. Monster Truck? Uratujmy Waltera przed robotem. Walterze, odsuń się! Niezły ruch. Jesteś teraz bezpieczny, Walterze. Myślę, że robot wierzy, że rzucasz mu wyzwanie, superciężarówko. O nie, robot zamierza wykonać kolejną akrobację. Robocie, zatrzymaj się! Co za bałagan! Superciężarówka nie chce grać w twoją grę, robocie. Nie na ulicach. Dobra robota, superciężarówko. Robot jest rozczarowany, ale nie chce przestać. Robot zmierza w kierunku otwierającego się mostu. Zrobi sobie krzywdę. Most to niebezpieczne miejsce do wykonywania akrobacji, robocie. Uważaj! O nie, on zaraz wpadnie do kanału. Robot potrzebuje twojej pomocy, superciężarówko. Czas na użycie gadżetu.
Uh-huh.
Promień telekinetyczny pomoże, ale najpierw postawmy go z powrotem na koła. Świetnie! Zabierzmy robota z powrotem do Toma, żeby mógł go naprawić.
Mhm.
O! Tom, naprawmy system robota i przywróć mu porządek.
Mhm. Mhm. Mm. Hehe.
Nie martw się, robocie. Tom naprawi twoje koło.
Mhm. Mhm.
Robot jest gotowy do występu. Marley czuje się teraz znacznie lepiej i jest gotowy do rozpoczęcia zawodów. Superciężarówko, czy chciałbyś wziąć udział w pokazie Monster Trucku? Konkurencja jest silna. Zobaczmy, co potrafisz, superciężarówko. Wygląda na to, że mamy zwycięzcę! Hej, chłopaki, strzelacie karniaki? Wow, fenomenalny gol! Chyba coś się dzieje w naszym mieście samochodów. Karl, lepiej to szybko sprawdź. Opony Massimo zostały ukradzione. A policjantka Matylda pomaga mu je odnaleźć. Słabo im idzie te szukanie. Tak jest, Karl. Jestem pewien, że pomożesz im odnaleźć skradzione opony.
Już dobrze, Massimo. Superciężarówka odnajdzie twoje opony.
Huh?
Superciężarówko, będziesz się transformował?
Aha.
Zgadza się, Matylda. Latający pojazd byłby idealny.
Ayabada baba.
Tak jest!
Uh-huh.
Helikopter!
Ha. Huh? Huh. Oh, Yamanawa.
Zgadza się, superciężarówko. Z góry widać znacznie więcej.
Oh.
Coś widziałeś? Tak, to była tocząca się opona.
Oh.
Tylko skąd ona się tam znalazła?
Ah, Yamanama.
Tak jest. Ona ewidentnie toczyła się od strony naszego placu budowy.
Hmm. Mm-hmm.
Lećmy go sprawdzić. Jerry, to ty zabrałeś te opony, żeby bawić się nimi na placu budowy.
Huh. Ah, yeah.
A Walter ci w tym pomagał? No pięknie. Super ciężarówko, on próbuje uciec. Musisz go złapać. Tylko nie to. Jerry wjechał do tunelu.
Huh.
I jak go teraz tam dorwiemy?
Hey, Anamoyobobo.
Co? Chcesz użyć swojego gadżetu? Laser telekinetyczny! Wow, to jest niesamowite! Wyciągasz Jerry'ego prosto z tunelu! Mamy cię, złodziejaszku!
Niezły strzał, Massimo. Proszę bardzo, twoje zaginione opony. Jerry, za karę będziesz musiał zawieźć te wszystkie opony do sklepu Massimo. Masz rację, Matyldo. Kradzież się nie opłaca. Bawcie się dobrze, moi przyjaciele. Wow, spójrz na ekipę ratunkową. Co tym razem zrobił Krokomile? O nie, Krokomil się ukrywa. To znaczy, że planuje jakieś psoty. Gary, uważaj! Krokomil rzuca jajkami śluzowymi. One zatrzymują działanie atrakcji. Ekipo, musicie powstrzymać Krokomila. Znalazłeś Krokomila, superciężarówko? O nie, Krokomil jest na karuzeli. Uważaj! Amber może pomóc rannym samochodom, ale sama potrzebuje pomocy. Superciężarówko, czas na transformację. Superambulansie, czy możesz pomóc samochodom wstać na koła? Dobra robota, superambulansie. Samochody znów stoją jak należy. Amber opatruje bandażami zranione samochody. Jestem pewien, że teraz poczują się dużo lepiej. Dobra robota, Amber i superambulansie. Ale patrzcie, Krokomil ucieka. O nie, wygląda na to, że Krokomil jedzie w stronę dzieci. Szybciej, ekipo! Krokomil rzucił kolejnym jajem bombą śluzową. O nie, Krokomil właśnie wystrzelił kolejną śluzową bombę jajeczną. O nie, dzieci, uważajcie! Nie jedźcie po szlamie! Koła dzieci utknęły w szlamie. Ratownicy, czy możecie uwolnić dzieci od szlamu? Frank, dasz radę! Wspaniale! Wygląda na to, że Frank potrzebuje pomocy. Czas na transformację, superciężarówko.
Frank i Super Strażak pracują razem. Dobra robota, ratownicy, udało wam się. Uwolniliście dzieci z szlamu. Ale czekajcie, musicie jeszcze złapać Krokomila. Krokomil wspina się na diabelski młyn, aby uciec. Ale diabelski młyn jest zepsuty. Uważaj, Krokomilu! O nie, diabelski młyn jest zepsuty. Krokomil może spaść. Musicie go uratować, ratownicy. Czas na użycie gadżetu. Pospiesz się, superwozie strażacki. Koło się psuje. Superwóz strażacki naprawia luźne śruby. O nie, śruba znów się odkręca. Pospiesz się, superstrażaku. Dobra robota. Krokomil jest bezpieczny. Chwileczkę, Krokomilu, nie możesz tak łatwo uciec. Matylda złapała Krokomila. Tym razem nie uda mu się uciec. Krokomil musi posprzątać bałagan, który zrobił. Mamy nadzieję, że Krokomil dostał nauczkę. Rozpoczynamy wyścig. Do biegu. Gotowi? Start! Ktoś potrzebuje twojej pomocy, Karl. Lepiej wracaj do bazy. To autobus szkolny Lili. Jest w wesołym miasteczku z dzieciaczkami. Ten mały samochodzik ma jakieś kłopoty w basenie z piłkami. Zobacz, to jest następny dzieciaczek na wyskoczni. Uch, mało brakowało, aby spadł. Mógłbyś im pomóc, Karl? Doskonale, zatem jedźmy!
Ha ha. Ha ha. Huh. Mm-hmm. Wahaha.
Głowa do góry, Lili.
Huh. Kappa.
Superciężarówka jest tu, by pomóc.
Huh? Hmm? Uh-huh.
A co tutaj się stało?
Malamaya.
A, i już wszystko jasne.
Huh?
To ta lepiąca guma balonowa.
Ba-ba. Huh?
O, ten dzieciaczek na platformie chyba się boi.
Uh-huh.
Zrób coś, superciężarówko.
Mm-hmm. Ayabada.
Będziesz się transformował?
Malamaya.
Super śmieciarka?
Aha. Hey hey.
Doskonale!
Ha. Hey hey.
Dalej, superciężarówko, pospiesz się.
Huh.
Nasz dzieciaczek znika w tych piłeczkach.
Ooh. Oh.
Uff, jeszcze tylko trochę i go odnajdziemy.
Ha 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 ha. Ha ha. Ha.
Okej, uratowaliśmy jednego. Teraz pozostał ten drugi.
Huh? Oh.
O nie, ona chyba będzie chciała skoczyć. O nie, w basenie prawie w ogóle nie ma piłeczek. Jeżeli skoczy, może zrobić sobie krzywdę.
Yeah. Ho. Ah, yeah.
Zrób coś szybko!
Huh. Uh-huh. Bada bada.
Hej, maluchu, nie skacz! Tam prawie w ogóle nie ma piłek. Proszę, nie rób tego! Super ciężarówko! Udało się, super śmieciarko!
Huh? Mm-hmm.
Jesteś bohaterem superciężarówką, dlatego ta piłka to prezent od dzieciaczków jako dowód wdzięczności.